No i przeskakujemy przez płot, nie? No w skrócie, no.
Przeskakujemy sobie. Tutaj?
Militaria.pl, no czyli to jest na pistolet.
Nie rzucaj.
Nie wiem, ale chłop w aucie się zatrzymał.
Idź pod pierwszy. Chłop aż się zatrzymał. Idziemy.
Ulica Gościnna.
Jeszcze się...
Ulica Gościnna. <laughs>
Siemano widzowie, witam was w dzisiejszym filmie. Dzisiaj jest specjalny odcinek. Jaki to jest odcinek, Tomek?
Nagrywamy dzisiaj halloweenowy odcinek. Chcieliśmy się postarać, chcieliśmy po prostu nagrać z wami, dla was w sumie, Dom Strachów w Katowicach. Nie będę podawał nazwy, ale po prostu odmówili nam, nie mogliśmy tam wejść z kamerą. Także wymyśliliśmy na szybko w sumie urbex.
I co widzowie, zostawiacie łapki w górę, 40 łapek w górę i robimy taką serię na kanale z urbexów, w naszym stylu, nie w żadnym innym stylu strasznym, takim innym, tylko bardziej śmieszkowatym trochę. Oczywiście my jesteśmy tacy mądrzy, że chcieliśmy iść tam we dwójkę, ja i Tomek, bez rękawiczek, bez żadnej broni, bez niczego totalnie, więc zadzwoniliśmy po jedną osobę, żeby była za kamery, zaraz się z nią widzimy i lecimy na urbex do strasznego lasu. Już tutaj widać kawałek, jak widzicie, więc widzowie wyczekujcie, widzimy się za chwilę. Ogólnie już jesteśmy z kolegą tutaj, żeby nam pomógł, bo my nie jesteśmy za mądrzy, że we dwójkę chcieliśmy pójść.
Mamy latarkę.
Mamy latarkę i w sumie nic innego nie mamy, żadnej broni, dalej nic nie mamy, więc jak dostaniemy w pieprz, to będziemy tam leżeć. Już policja jeździ. Tak wygląda ta droga, widzowie, więc jest nie fajnie za bardzo. Widzowie, powiem tak, ja już się zaczynam trochę stresować, bo się ciemni robi. Kolega nas tu prowadzi do miejsca, bo ponoć są jakieś groby i bunkier, więc będzie ciekawie. Zobaczymy jak będzie, jeszcze jest magazyn opuszczony. Tego wam nie mówiliśmy na początku, ale teraz się dowiedzieliście. Możecie sobie zobaczyć, jakie tu jest miejsce ciekawe. Tam już mogę wam powiedzieć jedną rzecz, że tam Chorzów widać. Tylko tyle wam powiem, piszcie w komentarzach, gdzie to jest.
No to co widzowie, już idziemy na to miejsce nasze. Jakie są twoje odczucia, Igor? Bo ja się trochę tak boję, szczerze. Po ciemku łazić po jakichś, nie wiem, pustostanach.
Szczerze, jak się tak... Ja się boję jednej rzeczy, że albo policja przyjedzie, albo menele, panowie bezdomni, nie wiadomo co im do głowy odbije, więc może być ciekawie naprawdę, już się ciemno robi.
No.
Widzowie, wybraliśmy stronę droga z rozwidlenia numer 1, czyli las. Taka droga, którą zawsze lubicie, w horrorach zawsze jest, zawsze coś wyskakuje, może nam akurat nie wyskoczy. Dobra.
Ogólnie to tu już coś jest, tak.
Także się zapowiada się ciekawie, możesz pokazać, tam będzie widać coś, mam nadzieję. I idziemy w tamtą stronę, to jest chyba ten magazyn, jak się nie mylę. Chyba będziemy musieli przez płot się przepieprzyć, więc nie będzie za ciekawie, co to jest. Tam są jakieś ładne bloki, ale idziemy w stronę tego. To jest to?
No to jest to.
Ogólnie to się okazało, że to nie jest to, tam są jakieś kamery, no czujki jakieś i tak dalej, także...
I Google Maps pokazuje, wam się wyświetli na ekranie tutaj, pokazuje nam 3 minuty drogi. Dobra widzowie, wanna, w której krzaczki rosną. Chyba jej długo nikt nie używał, co? Jesteśmy w środku lasu, obok jakichś fabryk.
No chyba tak.
Jeszcze tutaj jakieś palety są. No i oczywiście wanna, nawet macie tutaj na płyny, nie? Możesz pokazać tutaj wannę pięknie. My się tak z Tomkiem zastanawialiśmy, co jakbyśmy tu co znaleźli na tych drzewach.
No, śmiesznie by, znaczy no nie śmiesznie, ale...
No strasznie by było, tak szczerze. Już się zaczynamy bać powoli, bo wy tego w kamerze tak nie widzicie, bo wam jest wszystko oświetlone. Ale tutaj jest ciemno jak w dupie ogólnie. Tutaj coś jest, ej patrzcie. To jest to, co mówiłeś?
Nie wiem.
Nawet nie zauważyłem.
Chodźmy zobaczyć.
Gdzie telewizor? Ty telewizor, patrzcie widzowie.
No tu.
Rozwalony telewizor.
Dobra, no nie pokazuj waniem telewizorów, idziemy dalej, stary.
Ej, co to jest?
Co? To jest to? Nie ma tu kamer.
To nie jest to.
Dobra, to zobaczmy. Ale kamer tu nie widzę.
Ej, jakiś wysypisko. Ba mać. Tam coś jest, chodź tędy. Uważaj, Adam.
Uważam.
Co to jest? Patrzcie to, co to jest? Napiszcie w komentarzu, jak wiecie widzowie, bo ja już nie wiem, co to może być.
Co to jest? Co to?
My się znaleźliśmy w jakimś dziwnym miejscu.
Ej, dobra.
Ej, tu jest pisze ochrona.
To?
No.
Tutaj to wygląda, jakby to było chyba sprzed 15 lat.
Czekaj, zobaczę. Ej, bo my nie jesteśmy totalnie tutaj. My jesteśmy na jakimś opuszczonym tym.
Zamknięte.
Zamknięte jest. Miejsca.
O kurwa, jednak jest kamera.
Gdzie jest kamera?
No tu. Ogólnie to ja mam taką rozkminę z Igorem teraz, że co jeśli by przyjechała ochrona albo policja, to byśmy ich przepraszali, czy byśmy uciekali, że tak powiem. Co ty byś zrobił?
No ja widzowie wam powiem, że ja chyba bym uciekał, nie? Lota. Pisze nam 19 minut drogi na Google Maps.
Ty chłopie, patrz to.
Co to jest? Trochę creepy to jest, bo tu ubrania wiszą.
Ubrania jak ubrania, ale...
Tam jest dom dla psa. Tutaj są jakieś rzeczy wywalone.
Dla psa.
No jest tam buda.
Buda.
Nie wiem, czy nie ochroniarz jest czasami. Bo tak to wygląda.
Nie, no by się świeciło. Świeci się. Dobra, w sumie
Dalej.
Zgubiliśmy się. Zgubiliśmy się, więc mamy 20 minut drogi do miejsca, do którego mieliśmy
Auta jeżdżą, nie wiem czy nas słychać, ale widzowie, znalazłem jedną straszną bardzo rzecz. Widzicie te auta?
auta, no.
One są opuszczone, nie wiemy czy tam ktoś śpi, nie wiemy czy one nie są widmo. A co jak my je tylko widzimy? Co jak my je widzimy? Może my jesteśmy w jakimś innym świecie. Widzowie, przemyślcie to, czy my nie żyjemy w symulacji, nie jesteśmy teraz w innym uniwersum.
No może, może.
Te auta są przerażające. Dobra, idziemy.
I śmietnik jest. Ej, tu jest chyba maczeta jakaś. Ej, my jesteśmy na ulicy Ej, my jesteśmy na ulicy Gościnnej.
Ej.
Ej, ptaki latają. Ej, to jest straszna ulica Gościnna.
Kruki. Jeszcze się...
Ulica Gościnna. <laughs> Dobra, nie mogę.
Dobra, idziemy dalej bez przedłużania se kurwa robimy. Ale tak naprawdę serio się zaczyna strasznie borowić, bo tu jest las.
Kurwa. Idziemy chodnikiem, a ten gada, że jest straszny.
Dobra widzowie, jesteśmy już serio tak w lesie, totalnie serio, bez żartów, jak widzicie. I zaraz zobaczę na Google, czy mamy iść w prawo, czy w środek lasu, więc zobaczmy to. Mamy iść tam, a potem w las. Tomek, ogólnie brama jest zamknięta. I tu niby jest pies, ale coś wątpię, że...
I tam są jakieś kamery.
Ale czy tu może być serio pies?
Nie no, to jest widać, że to jest takie stare, tutaj zardzewiałe, także ja bym się tym nie sugerował. No i przeskakujemy przez płot, nie?
Przeskakujemy sobie.
No w skrócie, no. Ale ty jesteś na 100% pewien, że to jest tam.
Sama.
No tak, to jest tam na pewno.
My ci podamy rzeczy.
Czekaj. Czy na co mogę dać nogę?
Tam, ej, tam jest jakiś przycisk. Ja dole, dobra, teraz się serio boję już, widzowie. Zostałem jedyny i szczerze się fest stresuję. Tutaj?
Najwyżej jak możesz.
Szybko, chodźmy.
Auto jakieś jedzie.
Ej, dobra.
Kurwa.
Ej, dobra, się stresuję.
No ja też się stresuję, bo tu nie powinniśmy to być.
No była tabliczka.
Gorzej z powrotem, gorzej z powrotem. Nie zgubmy się tu, proszę.
Ja pierdzielę. Nie.
Ej, tam się nie świeci?
To jest ten magazyn.
Dobra, nieważne. Myślałem, że tam się coś świeci. Dobra, no to idziemy tam, nie?
Ja nie piję.
Z frajerami nie piję. Nie, ale już nie.
Dobra, ale tak trochę się serio, bo mi się nogi trochę zaczynają chwiać.
No tu nic nie ma.
Dobra, idziemy dalej. Ej, coś podjechało? Cicho, cicho. To jest to.
Chodzi o to chyba, że się zawali, nie?
Ej, co my się
Tam dalej są właśnie te groby pokopane.
Jest. No tam jest ulica, może to auto jedzie.
Jakieś auta się tu kręcą.
Dobra, chodź.
Dobra, idziemy dalej. Nie złączę latarkę.
To są podziemia, kurwa.
To się nie zawali?
No, mówiłem wam.
To się nie zawali?
Ja pierdolę, ja nie wiedziałem, że to są podziemia. Dobra, to tam się wszędzie się zawali.
To się nie zawali?
W sensie, no jest znak surowo zabroniony wstęp, także... Jakaś plata.
Jakiś kibel? O kurde. Ej, dobra, serio mi się nogi trzęsą.
Nie, prawda jest.
Możemy wracać już?
Nie. Przed chwilą się śmialiśmy.
Przed chwilą się śmialiśmy, a teraz to jest na serio już.
Nie wygląda na to, żeby to coś było. Patrz, jak to zwisa.
Ja wszedłem.
Ja pierdolę, ty. Krzyż.
O kurwa.
Ej, jak to strasznie wygląda.
Trochę tak strasznie to wygląda.
O Jezus, Jezus.
Kibel. No.
Mam nadzieję, że ochrona nie przyjdzie, tak nie chyba.
Patrz, co tam jest narysowane. Najwyżej się zabluruje na napisie. Tam, nie tu, nie tu, nie tu. Tam.
Dobra, ale tak teraz totalnie, totalnie serio, Tomek, jakie twoje odczucia są, bo ja nie wiem serio.
Ogólnie widzowie, żeby nie było, my tutaj tylko zwiedzamy, niczego nie zabieramy, niczego nie niszczymy, tak zwany urbex. Puste pomieszczenia, no bo opuszczony budynek, tak? No to co, czego się spodziewać? I zobacz to! To jakie stare fuchy, kur...
Ej, zeszyty, patrz. Weź zobacz. 2000 który?
To nie jest rocznik.
2018.
Jest to.
Ej. Dobra, nie, tutaj nic nie ma. To są rzeczy jakieś, bodziomeble. Dobra, mi się nogi trzęsą, idziemy dalej. Ej, boję się tego dotykać, patrz co to jest, człowieku. Zobacz co to jest.
A to nie jest przypadkiem do tych takich pistoletów na gaz, czy coś takiego?
Nie, to jest chłopie normalnie chyba. Nie, to nie jest, nie wiem co to jest, widzowie, napiszcie w komentarzu, ale... Chodźmy.
Czemu się boisz tego dotykać? Militaria.pl, no czyli to jest na pistolet na gaz.
Nie rzucaj, nie rzucaj tym, nie rzucaj tym.
Nie rzucam tym, no. Myślę, że jakbyśmy tu w dzień byli, to jaki powiem, to byśmy się kurwa śmiali cały czas, a teraz to czasami nie.
Teraz to jest totalnie strasznie, uważaj z kamerą. Ej, teraz zostały podziemia.
No chodź tam dalej jeszcze.
Ja w podziemiach nie byłem.
Bałeś się, czy?
No.
Tam to akurat bym serio chyba nie wchodził, ale musi być content.
Ej, tam jest jakaś kurtka.
Wchodzimy tam, nie? No ogólnie no to...
Nie zawalić się na ulicy na łeb?
Nie wiem.
Zobacz, dla bezpieczeństwa. Wejdź pierwszy. Spierdziałeś się, Adam?
Dobra, chodźcie.
Możliwe.
Wygląda okej.
Zobacz, czy jest też po lewej.
O. Masz kamerę. A to kiedyś było magazyn, tak?
Magazyn tu był?
No to jest ten... Nie, to jeszcze nie jest magazyn chyba.
To co to jest w takim razie?
W sumie to nie mam pojęcia.
Tutaj nie wchodzimy, nie?
Nie. Zobacz, tam już pospadało chłopie.
Patrz na dachy.
Co to jest?
Nie.
Pajęczyny.
Nie dajcie. Ej, to jest...
Co jest?
O kurwa, czekaj. To jest trucizna jakaś? Na pewno, bo patrz co jest na tym, na opakowaniu.
No wiem, no.
Tam nie wchodzimy, dobra widzowie.
Tam nie wchodzimy, ale w każdym razie...
Na koniec podziemi jest. Wychodź, mega strasznie jest, widzowie. Halloweenowych odcinków się kurwa chciało. O, tu mogą być jakieś rzeczy ciekawe. I co to, dildo jest? A nie, myślałem, że to dildo, a to tylko...
Kable? To są krzaki jakieś. Puste kable. Jakiś metal.
Puste kable, nic nie ma. I co to są za cyfry? Patrzcie widzowie. 1, 9, 5, 6, 7. Opona. Pomalowana.
To są drzewa do wycięcia, debilu.
Ej, tutaj patrzcie.
My jesteśmy chyba właśnie pod bunkrem.
Chodźcie, zejdziemy.
Chodźmy zejść, tylko uważajcie. Tu jest bunkier. Nie? Ej, jest bunkier, widzowie.
Nadusia.
Dobra, chodźmy.
Czemu ja zawsze pierwszy?
Nie wiem, ty jesteś najodważniejszy. Na łeb się nic nie powinno zawalić. Pomieszczenie numer 1. Ej, drewniane, patrzcie, chodźcie widzowie.
No właśnie fajny sufit jest.
Patrzcie, sufit drewniany. Lina oświeci.
Dobra, miejscowa moja.
O kurde, pato chłopie.
No dosłownie miejscówka menela.
Ej, czemu jest tam coś O kurwa. Dobra, idziemy dalej. Tutaj na razie nic ciekawego nie ma, oprócz tego, że tu jest jakieś długi 9,3. Nie, to raczej z takich roków nie jest. Czemu to pisze 2001? To już wtedy powstało? To było opuszczone?
No ktoś to był wtedy, nie?
No to jest dosyć stare.
Kolejna miejscowa moja.
Kolejna miejscowa. Wywalone drzwi. Ej.
Co?
Dobra, nic nieważne.
Jak ty się schizujesz?
Dobra, wychodzimy z bunkra. Bunkier zaliczony.
Jak oceniasz bunkier?
Fajny. Ciekawie tu jest, tak szczerze. A według ciebie?
Spoko jest, nie?
Nie, ale strasznie jest.
Nie no, nie wiem co gadać, bo zwiedzamy, ja się skupiam na zwiedzaniu, nie? Żeby nic nie było takiego.
Ale tak szczerze trochę się schizuje, jest strasznie trochę. Schizujesz się trochę?
No strasznie jest, ja się nie schizuję, ale ja się boję, że coś, nie wiem, jakiś bezdomny może być czy coś, nie? No nigdy nie wiadomo.
Ej.
Ej, zatrzymał się. Słyszysz psa?
No. Ej, dobra, gdzie my jesteśmy? Idź ktoś pierwszy tylko.
Nie wiem, ale chłop w aucie się zatrzymał.
Chłop aż się zatrzymał. Idziemy, wychodzimy, chodź, bo psy może dzwonić. Oficjalnie chyba zakończony prawie w 75% urbex. Dwa miejsca, które mieliśmy znaleźć, znaleźliśmy.
No to co widzowie, nie udało nam się znaleźć grobowców. Wyszliśmy już tutaj w sumie praktycznie na główną ulicę. Idziemy zaraz zwiedzać meble na wymiar. Tutaj też coś jest takiego, nie wiem, opuszczonego teoretycznie, ale no nie wiem. No idziemy zobaczyć, nie?
Idziemy to zobaczyć szybko i lecimy na Hawirę. Patrzcie, drzwi i mikrofalówka. Tam. Idziemy do Tomka. Ej, nie. Patrzcie to! Masz to.
Dobra, nie mogę ze śmiechu, kurwa.
Ej, co to jest wryte?
Coś wyryte jest.
Kurwa, brudny jestem, czemu ja to zrobiłem?
Dobra widzowie, dzisiaj ile rzeczy przeszliśmy? Trzy rzeczy, które wam się wyświetlają tutaj. Ile łapek w górę, bo te 40 to chyba za mało.
No nie wiem, wydaje mi się, że 40 łapek w górę, lecimy z kolejnym w tym stylu materiałem. No i co, ja mam do ciebie pytanie, która rzecz najbardziej ci się podobała? Obiekt.
Mi szczerze najbardziej stresująca rzecz, powiem, najbardziej stresująca było wejście w ogóle tam, przez płot. A najlepsza rzecz chyba była ten cały magazyn, te podziemia były fajne.
No, to muszę przyznać rację.
Mi się podobały, a tobie, Tomek, co?
Nie, mi się podobał najbardziej bunkier. Było tak w sumie strasznie, trzeba było zejść. No nie wiem, no bunkier był najlepszy według mnie.
Jeśli chcecie takie filmy, zostawiacie subskrypcję taką jak widzicie tutaj, tam na dole 40 łapek w górę. Tam na dole oczywiście taką łapeczkę, nie taką, bo taką tylko frajery dają w dół. Tylko taką, bo jesteś gitem, a nie frajerem, jak to Denis Załęcki powiedział.
Dokładnie. Dokładnie.
Widzimy się za tydzień, no co? Co tygodniowe filmy, widzimy się za tydzień. Ciekawy film się szykuje może.
No już nie przedłużaj.
Nie przedłużamy, widzimy się w następnym filmie, siemano.